Dzień dobry Państwu, nazywam się Duriagin Sergij, jestem lekarzem anestezjologiem i pracuję w szpitalu w Koninie. Również jeżdżę pogotowie ratunkowym. Chciałbym Państwu przedstawić przypadek torakotomii ratunkowej, który miał miejsce w lipcu 2019 roku w naszym szpitalu, tak naprawdę na kozetce Szpitalnego Oddziału Ratunkowego. Oczywiście chciałbym skupić się głównie na roli USG u pacjentów urazowych. Otóż zapraszam, torakotomia ratunkowa. Najpierw chciałbym powiedzieć kilka słów o wskazaniach. Jest to zabieg ratujący życie, który należy rozważyć u pacjentów urazowych powikłanych nagłym zatrzymaniem krążenia. Celem wykonania torakotomii ratunkowej jest kontrola krwotoków w śródpiersiu, odbarczenie tamponady osierdzia, możliwość wykonania bezpośredniego masażu serca, zapobieganie zatorowi powietrznemu, zaopatrywanie chirurgiczne ran serca, dużych naczyń, krwotoków płucnych, wykonanie zaklemowania aorty piersiowej. Pamiętajmy, że w urazach klatki piersiowej rozróżniamy urazy penetrujące i urazy tępe. Jeżeli chodzi o rokowanie, to wykonanie torakotomii ratunkowej w urazach penetrujących daje większe szanse na przeżycie niż w urazach tępych. Na podstawie analizy dokonanych torakotomii ratunkowych powstały wskazania do wykonania tego zabiegu. Jednym z głównych czynników decydujących o podjęciu decyzji do wykonania tego zabiegu są dobre wskaźniki witalne przed nagłym zatrzymaniem krążenia. Czyli co? Czyli wysoka punktacja w skali Glasgow, dobre parametry krążeniowe, ciśnienie, częstość pracy serca, napełnienie tętna, wydolność oddechowa oraz krótki czas nagłego zatrzymania krążenia, czyli poniżej 16 minut. Przy spełnieniu tych czynników u pacjentów urazowych, u których doszło do nagłego zatrzymania krążenia, a ciśnienie skurczowe po wznowieniu krążenia utrzymuje się poniżej 70 mm słupa rtęci, można rozważać wykonanie torakotomii ratunkowej. W urazach tępych potwierdzeniem krwawienia do klatki piersiowej może być zdrenowanie z klatki piersiowej powyżej 1,5 litra krwi przy utrzymującym się ciśnieniu poniżej 70 mm słupa rtęci. W sytuacji, gdy mieliśmy do czynienia z długotrwałym nagłym zatrzymaniem krążenia, a wskaźniki witalne przed NZK były niezadowalające, wskazanie do wykonania torakotomii ratunkowej będzie względne. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy potwierdzone mnogie urazy lub towarzyszący ciężki uraz czaszkowo-mózgowy, wskazanie do wykonania torakotomii ratunkowej będzie niezasadne, ponieważ nie wpłynie na przeżywalność pacjenta. Jeżeli chodzi o rokowanie w tym zabiegu, możemy oprzeć się na metaanalizach. Jedna z takich metaanaliz dotyczy 18 prac i ponad 5000 pacjentów, u których doszło do zatrzymania krążenia w wyniku urazu. Sam fakt wystąpienia zatrzymania krążenia w wyniku urazu wiąże się z wysoką śmiertelnością. Przeżywalność średnio szacuje się na 5,5%. Wśród pacjentów, którzy przeżyli urazowe zatrzymanie krążenia, brak objawów neurologicznych występuje tylko u 1,5%. Jeżeli chodzi o rokowanie w podziale na urazy penetrujące i tępe, to zarówno przeżywalność, jak i niewystąpienie powikłań neurologicznych jest wyższe dla urazów penetrujących.
Przypadek, który chciałem Państwu przedstawić, miał miejsce w lipcu 2019 roku w rewirze działania naszego pogotowia ratunkowego i dotyczył pacjenta około 50 lat o szczupłej budowie ciała, który spadł z drzewa z wysokości 3-4 metrów, była to lipa. Świadkowie usłyszeli silny trzask, rozpoczęli wykonanie RKO, jednak pacjent dał oznaki życia, więc ułożyli go w pozycji bocznej ustalonej. W takiej pozycji czekał na przyjazd karetki pogotowia. Do tego wypadku najpierw była zadysponowana karetka zespołu podstawowego, która dotarła na miejsce, zaintubowała pacjenta i przyjęła tego pacjenta. Czas dotarcia do pacjenta to jest około 20 minut, a do szpitala od pacjenta 40 minut. Przyjęcie pacjenta przez zespół specjalistyczny odbyło się w drodze, na poboczu. Tak naprawdę zespół specjalistyczny przesiadł się do karetki P, a w badaniu stwierdziłem, że pacjent jest zaintubowany rurką 7,5 ze szczelnieniem, oddech własny, bez wysiłku około 20 na minutę, osłuchowy szmer pęcherzykowy symetryczny, co wskazywało na dobrą głębokość rurki, tlenoterapia bierna przez kominek, przy tym saturacja 95%. Układ krążenia, częstość pracy serca miarowa 70 na minutę, dosyć wysokie ciśnienie 200 na 100, tętno na obwodzie dobrze napięte, nawet nawrót kapilarny w normie, to na serce było ewidentnie ściszone, a żyły szyjne ewidentnie poszerzone. Neurologicznie pacjent nie dostał od ratowników żadnych leków na sedację, żadnych leków przeciwbólowych, mimo to głęboko nieprzytomny, w Glasgow 3, źrenice równe, symetryczne, gałki lekko zwrócone w prawą stronę. Brak przykurczów, brak patologicznych napięć mięśniowych, Babiński obustronnie ujemny. Co zaskakujące, w budowie pacjent szczupły, ale nie było żadnych oznak urazów, żadnych siniaków, otarć, etc. Po wstępnej ocenie pacjenta sedowano propofolem i fentanylem, włączono respirator. Założono kołnierz szyjny, który wcześniej nie był założony. Założono drugi duży podkucie obwodowe. Po sedowaniu pacjenta stwierdzono spadek ciśnienia tętniczego, czyli skurczowy poniżej 90 mm słupa rtęci, dlatego włączono wlew ciągły lewonoru, uzyskując ciśnienie rzędu 120 na 90. Telefonicznie powiadomiono SOR, a co ważne, przy przekazywaniu informacji zastosowano schemat ATMIST. Powiadomiono o mechanizmie urazu, stanie pacjenta, wykonanych czynnościach, czasie dotarcia do szpitala. Poproszono powiadomić anestezjologa i chirurga, zarezerwować tomografię komputerową i, co ważne, włączyć i uszykować aparat do USG. Po dotarciu do szpitala ostatni raz w karetce zmierzono ciśnienie tętnicze, które wynosiło 140 na 80, a już w SOR-ze w kolejnych pomiarach było zauważalny sukcesywny spadek ciśnienia tętniczego. Pacjent dostaje sedację z bolusu z fentanylu i ciągły wlew z lewonoru. W SOR-ze następuje sekwencja przekazania pacjenta, na którą składa się m.in. przekazanie ustne. Należy przekazać, co z pacjentem się stało, w jakim jest stanie oraz co było zrobione. Dobrze, żeby taka informacja była zawarta w jakimś ustalonym schemacie. My używaliśmy do przekazywania informacji schematu ATMIST.
Następnie dochodzi do właściwej sekwencji przekazania pacjenta, która wbrew pozorom wymaga trochę czasu. I na taką sekwencję składa się przełożenie pacjenta z nosz karetkowych na kozetkę szpitalną, rozebranie pacjenta, rozcięcie ubrań, założenie monitorowania ciśnienia tętniczego, pracy serca, saturacji, sprawdzenie kontaktów dożylnych, ewentualnie pobranie krwi do badań, jeżeli wcześniej nie było pobrane. I w tym właśnie momencie, dzięki temu, że aparat do USG był już gotowy i włączony, mogliśmy praktycznie natychmiast wykonać badanie przesiewowe eFAST. Badanie eFAST zaczęliśmy od oceny płuc, w której poszukiwaliśmy objawów odmy, a właściwie brak objawów odmy. Do badania używaliśmy głowicy konweksowej, którą należy przyłożyć w linii pachowej przedniej od trzeciej do piątej przestrzeni międzyżebrowej. W obrazie oceniamy przestrzeń Merlina, czyli obraz widoczny między cieniami leżących obok siebie żeber. Oczywiście chcemy tam zobaczyć grubą kreskę poziomą odpowiadającą opłucnej oraz jej odbicie w tkance płucnej w postaci linii A. Żeby ten obraz zróżnicować z odmą, powinniśmy poszukać objawów ślizgania opłucnej. Jeżeli natomiast nie jesteśmy pewni, czy widzimy ten objaw, zawsze możemy sprawdzić obraz w trybie Motion, czyli M, w którym przy fizjologii powinniśmy zobaczyć obraz piaszczystej plaży, czyli od góry powinny być poziome linii, które przypominają fale, a na dole zgrupowanie kropek odpowiadające obrazowi piaszczystej plaży. Następnie przystąpiliśmy do właściwego badania FAST, oceniając jamę brzuszną. Badanie rozpoczęliśmy od oceny zachyłku wątrobowo-nerkowego, czyli tak zwanego zachyłku Morrisona. Badanie należy przeprowadzić w linii pachowej tylnej oraz warto uchwycić rąbek poruszający się opłucnej, ponieważ w tej projekcji możemy uwidocznić płyn w prawej opłucnej. Po sprawdzeniu opłucnej przesuwamy głowicę w taki sposób, żeby uwidocznić przestrzeń między wątrobą a nerką. Warto głowicą objechać całą nerkę w poszukiwaniu zalegającego płynu. Nie stwierdziliśmy patologii w tej projekcji. Następnie przystąpiliśmy do oceny zachyłku śledzionowo-nerkowego. Również w tym przypadku należy sprawdzić teraz już lewą opłucną, czy widzimy jakiś płyn w opłucnej. A następnie tak samo jak po prawej stronie objechać nerkę. Również w tej projekcji nie stwierdziliśmy żadnej patologii. Następnie przystąpiliśmy do oceny nadłonowej. W tym przypadku u mężczyzn sprawdzamy zachyłek pęcherzowo-odbytniczy, a u kobiet maciczno-odbytniczy, czyli tak zwaną jamę Douglasa. Należy pamiętać, że to badanie należy przeprowadzić na pełnym pęcherzu, ponieważ przy pustym pęcherzu możemy mieć problem z uwidocznieniem potrzebnego nam obrazu. W takim przypadku zawsze możemy pacjenta zacewnikować. Wtedy zobaczymy w obrazie wypełniony balon cewnika Foleya i będziemy mogli ocenić zachyłek pęcherzowo-odbytniczy lub maciczno-odbytniczy. W tym przypadku również nie stwierdziliśmy patologii, a zatem nie mieliśmy podstaw podejrzewać krwawienie do jamy brzusznej.
Ostatnie przełożenie głowicy było pod wyrostkiem mieczykowatym. W tym akurat przypadku od razu zauważyliśmy patologię, która się znajdowała w osierdziu. Serce było spowite czarną plamą, w której było widać poruszające się skrzepy krwi. Szczęśliwym trafem w tym momencie w SOR-ze znajdował się również kardiolog. Poprosiliśmy, żeby kolega pomógł nam ocenić tamponadę. Kardiolog ocenił rozmiar tamponady na 3,6 cm, co mogło oznaczyć nawet ponad 300 ml krwi w osierdziu. Współpraca z kardiologiem była również bardzo pomocna w trakcie wykonywania perikardiocentezy. Dosyć szybko padła decyzja, że należy zdrenować osierdzie. Anestezjolog szybko nakłuł osierdzie z dojścia podmostkowego, a położenie igły w tamponadzie potwierdził efektem szampana, podając sól. Efekt szampana bardzo dobrze widać na załączonym filmiku. Są to unoszące się bąbelki, które widzimy w świetle tamponady. Do osierdzia został założony cewnik centralny metodą Seldingera. W tym miejscu chciałbym zwrócić Państwu uwagę, że tak naprawdę dzięki użyciu USG w ciągu kilkunastu minut od przybycia pacjenta w SOR byliśmy w stanie stwierdzić u pacjenta urazowego zagrażającą życiu patologię i już na tym etapie można było splanować postępowanie terapeutyczne. Proszę również zauważyć, że dotychczas jeszcze nie mieliśmy do czynienia z zatrzymaniem krążenia u tego pacjenta, co w przypadku pacjentów urazowych, nawet z urazem tępym, gdyby to był jedyny uraz, zwiększałoby szanse na przeżycie tego pacjenta, wykonując torakotomię ratunkową. Dzięki założeniu cewnika do osierdzia mogliśmy odciągnąć krew z tamponady. Na początek dało się odciągnąć 3 strzykawki krwi po 20 ml. Na pilnie zamówiono krew 0RH- do pilnego toczenia. Chwilowo stan pacjenta poprawia się, dochodzi do wzrostu ciśnienia tętniczego krwi. Jednak w USG widzimy, jak tamponada z powrotem napełnia się i uzyskuje ponownie rozmiar 3,6 cm. Następnie nagle dochodzi do zatrzymania krążenia. Resuscytacja nie trwa długo, tylko 2 minuty, czyli tak naprawdę jeden cykl. Tak naprawdę pomaga ponowne odciągnięcie krwi. Pada decyzja wykonania trauma scan z podaniem kontrastu. Jednak sytuacja hemodynamiczna pacjenta ulega pogorszeniu. W tomografii komputerowej dochodzi do kolejnego zatrzymania krążenia, znowu pomaga odciągnięcie krwi z tamponady. Sytuacja również powtarza się kilkakrotnie w SOR-ze po przybyciu pacjenta z tomografii. Pacjent otrzymuje wlewy preparatów krwiopochodnych. Niestety w związku z faktem, że nie mieliśmy na miejscu radiologa opisującego tomografię, a badanie było wykonane w trybie teleradiologii, opis badania otrzymaliśmy dopiero po 4,5 godzinach, mimo licznych monitów. Na podstawie opisu mogliśmy stwierdzić następujące uszkodzenie śródpiersia. Płyn w worku osierdziowym o grubości 39 mm, złamanie trzona mostka oraz w obrębie chrząstkozrostu między rękojeścią a trzonem mostka. Cechy stłuczenia śródpiersia przedniego, złamanie żeber 3, 4, 11 po stronie prawej oraz 4, 7, 8 i 9 po stronie lewej.
W sytuacji niestabilności hemodynamicznej pacjenta oraz ciągle nawracających zatrzymań krążenia, dowiezienie tego pacjenta transportem do ośrodka kardiochirurgicznego oddalonego o 100 km od nas było bardzo ryzykowne. Dlatego będąc w ciągłym kontakcie telefonicznym z kardiochirurgiem, ostatecznie podjęto decyzję o wykonaniu torakotomii ratunkowej bezpośrednio w SOR-ze. Chirurg, który wykonywał torakotomię, opisał to następująco. Przecięto skórę na wysokości wyrostka mieczykowatego. Przecięto dystalny fragment mostka. Otworzono worek osierdziowy, ewakuowano krwiaka objętości 600 ml. Założono dren do worka osierdziowego, tamponada ustąpiło. Zszyto ranę, pozostawiając dren. Po wykonaniu torakotomii ratunkowej hemodynamiczny stan pacjenta normalizował się. Ciśnienie tętnicze wzrosło, skurczowe powyżej 90 mm słupa rtęcia. Po wykonaniu tego zabiegu ostatecznie podjęto decyzję o wykonaniu transportu pacjenta. Transport jest wykonywany w asyście anestezjologa, a do tego momentu pacjent otrzymuje łącznie 14 jednostek KKC, z czego 4 jednostki 0RH- i 10 jednostek grupowo zgodnych. Otrzymał również Exacyl i Octaplex. Pacjent ostatecznie dociera do ośrodka kardiochirurgicznego. Jednak niestety nie ma szans na przeżycie. Okazuje się, że tamponada osierdzia nie jest jedynym poważnym urazem tego pacjenta. Oprócz tamponady i rozerwanego prawego przedsionka pacjent ma rozerwaną tętnicę trzustkowo-dwunastniczą, uszkodzoną tętnicę śledzionową oraz złamane kości krzyżowe i biodrowe. Jeżeli przypomnimy sobie wskazanie do wykonania torakotomii ratunkowej u pacjentów urazowych powikłanych zatrzymaniem krążenia, to w sytuacji urazów mnogich, a w tym przypadku właśnie z takim urazem mieliśmy do czynienia, wykonanie torakotomii ratunkowej nie jest wskazane, ponieważ nie ma żadnych dowodów, że wykonanie tego zabiegu jakokolwiek wpływa na przeżywalność pacjentów. Jednak w tej konkretnej sytuacji, na moment podjęcia decyzji o wykonaniu tego zabiegu, nie wiedzieliśmy o tym, ponieważ na skutek wystąpienia olbrzymiej tamponady osierdzia i zaburzenia hemodynamiki, mimo uszkodzeń dużych naczyń jamy brzusznej i miednicy, krwawienie do brzucha nie występowało. Krwawienie do brzucha wystąpiło dopiero po wyleczeniu tamponady. W tym miejscu mogę wysunąć przypuszczenie, że gdyby u tego pacjenta wystąpił izolowany uraz klatki piersiowej i nawet o etiologii tępej, to wykonanie torakotomii ratunkowej mogłoby uratować życie tego pacjenta, ponieważ decyzja o leczeniu została podjęta dosyć szybko, a było to możliwe dzięki wczesnemu wykonaniu badania przesiewowego eFAST. A więc podsumujmy dany przypadek. Mieliśmy do czynienia z urazem wielonarządowym na skutek upadku z wysokości. Uraz dotyczył klatki piersiowej, brzucha i miednicy. Głowa i szyja nie były dotknięte urazem. Jak już powiedzieliśmy, przy tak rozległych urazach nie ma wskazań do wykonania torakotomii ratunkowej. Jednak na moment podjęcia decyzji nie mieliśmy pełnego obrazu oraz na skutek dużej tamponady osierdzia nie było krwawienia do jamy brzusznej i miednicy.
Diagnoza urazowej tamponady była postawiona w pierwszych kilkunastu minutach pobytu pacjenta w SOR, a było to możliwe dzięki wykonaniu badania przesiewowego eFAST, dzięki czemu szybko został założony cewnik do osierdzia, co pozwoliło kupić czas dla tego pacjenta, żeby zmierzyć się z ostateczną decyzją o wykonaniu torakotomii. A powiedzmy sobie szczerze, nie jest to łatwa decyzja. Sam zabieg okazał się skuteczny, ponieważ wyleczył tamponadę, doszło do poprawy hemodynamicznej, już ponownie nie wystąpiła tamponada. Wykonanie tego zabiegu, czyli torakotomii ratunkowej, która dla mnie osobiście wydawała się zawsze zabiegiem z rodzaju science fiction, okazało się możliwe. A na ostateczną decyzję i powodzenie samego zabiegu wpłynęło wiele czynników. Można tu wymienić m.in. dobrej jakości komunikację, a stosowanie schematów, np. ATMIST, tylko usprawniło komunikację między zespołami. Wczesne przygotowanie USG pozwoliło szybko to USG użyć, a wykonanie tak naprawdę eFAST-u pozwoliło na wczesnym etapie postawić trafne rozpoznanie. Należy też pochwalić działania całego zespołu. Można śmiało stwierdzić, że w tym przypadku zadziałały zasady pracy Trauma Team. To była współpraca wielu ludzi: chirurgów, anestezjologów, torakochirurgów, kardiologów, ratowników i pielęgniarek. Tak więc, gdybym pokusił się odpowiedzieć na motto obecnej konferencji, czy USG jest celem samym w sobie, czy środkiem do osiągnięcia jakiegoś konkretnego celu, to osobiście dla mnie bez wątpienia mogę odpowiedzieć, że USG jest cudownym narzędziem, które pomaga nam lepiej i szybciej diagnozować pacjentów, a co za tym idzie, lepiej leczyć naszych pacjentów. A więc tak, USG jest środkiem do osiągnięcia konkretnego celu, w tym przypadku torakotomii ratunkowej. I mam nadzieję, że Państwo zgodzicie się ze mną. I na sam koniec chciałbym podziękować wszystkim osobom, którzy brali udział w tym niecodziennym przedsięwzięciu, nawet jeżeli ostateczny wynik dla pacjenta okazał się niepomyślny, ponieważ wykonanie torakotomii ratunkowej wymaga wielkiej odwagi i dobrej jakości interdyscyplinarnej współpracy. Tak naprawdę uzyskałem tylko garstkę zdjęć osób, którzy brali w tym udział, ponieważ wielu nie chciało ujawnić swojego wizerunku. Tak naprawdę mógłbym przedstawić o wiele więcej twarzy. Dziękuję Wam wszystkim. Jesteście wielcy. Dziękuję bardzo również Państwu za to, że zechcieliście wysłuchać mojej prezentacji. Serdecznie pozdrawiam. Duriagin Sergij.